Siemaneczko, z tej strony Maciej dziewięć pięć jeden. Dawno nie było tej serii. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo ja to nagrywam, jak wlatuje drugi czy tam trzeci odcinek. Nagrywam to chyba czwartego albo trzeciego maja, nie jestem pewien, którego dokładnie, ponieważ nie sprawdzałem. Ostatnio w ogóle nie nagrywałem i nie grałem w tą grę. Zresztą w składzie się nic nie zmieniło. To jest nasz najlepszy skład, jak na razie. No i mamy dzisiaj dosyć mocne spotkanie jedno, ale to już zobaczycie, jak rozegramy to spotkanie z Utrechtem. Dzisiaj, że tak powiem, jest to jakieś tam spotkanie z Ligi Mistrzów. Co prawda jeszcze z fazy grupowej, no ale jest. No i coś dawno w tą grę nie grałem, więc może trochę skill, że tak powiem, padł. Albo i nie, ponieważ teraz Zieliński do Roberto Firmino, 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 jeden zero przy słupku. Nie wiem. Cieszę się, bo dzisiaj właśnie będzie taki dosyć mocny mecz, który był także w poprzednim sezonie. Jestem właśnie bardzo ciekawy, jak wyjdzie yy, to spotkanie po raz drugi, ponieważ ostatnio tą drużynę rozwaliliśmy. Ale no, nie będę wam zdradzał. Pewnie już możecie wiedzieć trochę, o jaką drużynę mi chodzi. I, i teraz jeszcze tak, bo zapomniałem na sam początek powiedzieć, mm, że zapraszam na serwer Discord i już wam mówię, jak na niego wejść. Na moim banerze tam jest taki jakby taki, yy, taki kawałek twarzy mojego kota, nie? Tak to przynajmniej wygląda. Bo to jest ogólnie mój kot. No to właśnie ja tam mam jakby, yy, przynajmniej ja mam, nie? U kurde, poprzeczka! O... <laughs> Samobój! <laughs> Tego jeszcze nie było. No i y, tam jakby przynajmniej ja mam właśnie tak, że w prawym dolnym rogu mam takie okienko serwer Discord, bo sobie tam zlinkowałem w ustawieniach i teraz tam jest takie okienko. No i jak to klikniecie, to powinno was przenieść do tego, to powinno was właśnie przenieść do yy, mojego serwera Discord. Jeżeli coś by nie działało, no to piszcie.
Czy tam w komentarzach na przykład, nie? Teraz w sumie Utrecht odrobinę nas bije mocniej. Dobra. W ogóle ym, taka szybka historia. Ostatnio na majówce będąc założyłem sobie TikToka. Yy, kurde, nad bramką trochę za mocno widzę. Nazywam się Fajny Podłoga C Człowiek, bo się nie dały. Podłoga jeden, dwa, trzy, więc no. Jeżeli ktoś chce, to zapraszam. Tylko linku nie będę podawał. Dobra, no to teraz czy musimy jakieś zmiany w składzie robić? No nie widzę żadnych tutaj problemów do zmiany. Zieliński, Allen do Firmino, Zieliński, Pedro Leon, Firmino, gubi piłkę, Jansen, Kerk, Hazard, Saka, Firmino do Zielińskiego, Zieliński, Zieliński od słupka trzy zero. Ja ogólnie w prawdziwym życiu też sobie trochę gram w piłę, bo ogólnie to jest moja taka pasja, nie? Nie no, podał mu! Utrecht tragicznie gra w tym spotkaniu. Tylko że ja nie gram sobie w żadnym klubie, tylko po prostu sobie tak gram dla fanu yy, u siebie w domu, czy tam na dworze, nie? I ostatnio, yy, będąc na takim boisku jednym, strzeliłem jakby strasznie fartowną sobie bramkę od poprzeczki, nie? I to było w sumie takie troszeczkę moje marzenie, żeby strzelić jakąś taką fartowną bramką. Jeszcze w dodatku piłką do siatkówki. Ym, wiem, że pewnie teraz będziecie pisali, żeby nie kopać piłki do siatkówki trzy jeden. Ale no, gra się nią świetnie, lepiej niż nożną według mnie. Więc no, jakby każdy sobie niech robi to, co robi. W sensie, każdy niech... Jeżeli chcesz, yy, na przykład, nie wiem, kopać piłkę od siatkówki, to już twoja sprawa. Jeżeli nie, to nie. W sensie, yy, nie wiem, ja mówiący o piłce do siatkówki na meczu piłki nożnej, nie no, nieźle. Teraz Van de Streek. Nie no, ale ten Utrecht jednak tak tragicznie nie gra, że chociaż tę bramkę honorową strzelił po prostu. No zaraz tutaj może być jeszcze bramka kontaktowa na trzy dwa. Nie no, Kali! Uff, rzut rożny tylko.
Już się bałem, że to będzie gol. Dobra, teraz Kali będzie strzelał z rzutu rożnego. No i... A, nie lubię, jak ktoś robi rzut rożny na blisko. To jest... Miałem wrażenie, że rzut, rzut rożny na blisko to jest takie trochę przestraszenie się. Ja strzelam rzut wolny na blisko, żeby trafić. Ale rzut rożny na blisko, no to tak średnio. W sensie jakby z rzutów wolnych po prostu podaję, bo wtedy mam jakby większą szansę na to, żeby ich tam pokiwać i trafić. Dobra. Koniec tego spotkania i teraz będzie tak naprawdę to grube spotkanie. Jak na razie mamy pierwsze miejsce. Raczej nic nam jak na razie nie przeszkadza, abyśmy spadli z podium. siedem trzy Glasrow pokonał Lens. No i teraz mamy to spotkanie z Realem Madryt. Tak, mamy Real w grupie. Odbiorę sobie tylko monety. I my mamy taką grupę właśnie, nie? No i czy tak, jeżeli nawet przegram, nieważne czy przegram, czy wygram, czy zremisujemy, czy tak przechodzę ja i Real, ponieważ jakby Cagliari oraz yy, Hellas Verona chyba nie mają jak nas dogonić, bo mają po zero punktów, a my mamy po sześć, więc jakby no wygraliśmy dwa mecze. Cross. Zieliński, ale Zieliński tam podał do Ramosa. Benzema. Mm. Teraz Pedro Leon. Do Witsela. Witsel traci piłkę, zamyślił się. Podanie do Zielińskiego, Firmino, Bukayo Saka. No i górą chciał tak podać, myślę bardziej. Chciał, że tak powiem, leciutko dośrodkować, mimo tego, że był na środku. Nieźle. Dobra, podanie do Zielińskiego, teraz Roberto Firmino, Firmino jeden zero. Prosto na bramkę Thibaut Courtois. Piękny strzał. Modric, Asensio, Hazard do Allena, no i teraz znowu Firmino. Do Zielińskiego. Zieliński myślę, że w tym spotkaniu raczej mniej będzie ryzykował. Varane teraz od, no tam nie, przez nieudane podanie po prostu odbiera piłkę. Teraz Thorgan Hazard będzie tutaj dośrodkowywał. Wyrzucał z autu teraz Ramos. Benzema. Diakhaby odbiera mu piłkę, teraz Firmino. Zieliński, Piotr Zieliński, Zielu z daleka nad bramką.
Chociaż w tych powtórek raczej tak nie będziemy przeglądali. Ponieważ też troszeczkę strata czasu jak dla mnie. No i teraz Roberto Firmino, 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 Firmino! dwa zero przy słupku. Nie wiem, ta seria mi się nawet podoba. To jest... Nie wiem, pamiętam, jak nagrywałem te pierwsze odcinki jeszcze w kwietniu. Jak mi się tak bardzo to spodobało, bo pomyślałem, że sobie zrobię taką serię. Przechodziłem tam ten pierwszy sezon, żeby móc zacząć tą serię. Później sobie wygrałem wszystko w tym pierwszym sezonie, już jakby na wizji. No i teraz, proszę Państwa, Benzema, Benzema! Od słupka dwa jeden. Myślę, że Real jeszcze może tutaj wyrównać. To jest nawet tutaj dosyć, że tak powiem, możliwe. Teraz Firmino faulowany, Allen do Zielińskiego, Zielu, Firmino. Firmino prosto do Pedro Leona. No, Pedro Leon gubi piłkę, ale będzie to jeszcze rzut yy, wolny. Dobra, ja sobie to zagram bardziej na bezpiecznie. Górą do Witsela i Witsel! No, niestety nie dał rady strzelić, no, nie udało się. Pereirinha prosto do Juniora Viniciusa. Dobra, no tutaj już by się w sumie bardziej przydało zrobić jakąś zmianę. Tutaj możemy tak to załatwić. No też nie chcę za dużo Przemysława Płachety wpuszczać, żeby także Veloso sobie mógł troszeczkę pograć. Ponieważ Płacheta jest odrobinę, no trzeba przyznać, odrobineczkę słabszym jednak. To ma osiem overalli. No i teraz Luka Modric, Modric! Będzie rzut rożny. Ale Real Madrid rzeczywiście zaraz może to wyrównać jeszcze. I teraz Toni Kroos, no troszeczkę za daleko. Ale teraz Luka Modric, Modric! Prosto w ręce Nicka Pope'a. Dobra. Hazard do Allena. Zielu. Do Firmino, Firmino do Zielu. Zielu do Pedro Leona, Pedro Leon, Pedro Leon nad bramką jak zawsze. Nie wiem, w ogóle Pedro Leon jakoś nigdy nie trafia. Teraz Allen do Firmino, Firmino! Będzie rzut rożny. Pięknie obronił za Thibaut Courtois. Teraz Allen. Do Firmino! I obroniony strzał. Ferreirinha teraz do Fabiena Lemoine na daleko Lemoine! trzy jeden! Co jest? Co tu się stało? Co jest? Co tu się zdarzyło? Prawie że z połowy boiska. Co jest? Jeszcze w okienko to trafił. To idealnie.
<laughs> Co jest? Nawet Courtois tego nie wybronił. <laughs> Nie no, takiej bramki, tak... Nie no, to jest chyba bramka jak na razie z najdłuższego met- z największego metra tutaj yy, u mnie. No i teraz, no, Baran będzie szybciej, a to był Ramos. No to nie, nie, nie rozróżniłem. Yy, teraz Diakhaby Vinicius atakuje prosto do Karima Benzemy, Benzema, Benzema, Benzema obok bramki. Przypominam, że teraz nam odrobineczkę trudniej idzie, ale w poprzednim sezonie pokonaliśmy ich cztery zero. Tak nam dobrze szło. W ogóle Torala wpuściłem kiedy? <laughs> Nawet sam nie zwróciłem uwagi, że zaakceptowałem, żeby Toral grał na boisku w tym meczu. I teraz tutaj atak. No ale nieudany atak Real Madryt. Już raczej tutaj są małe szanse na wyrównanie tego y, wyniku, ale teraz Toni Kroos. To, to Real, a teraz Rafael Varane. Asensio spalony. Aha, dobra, ja nawet nie zauważyłem tam spalonego. No i teraz Thorgan Hazard prosto do Roberta Firmino, Firmino! Z przewrotki, no ale Mendy szybszy od Zielińskiego, z tego co tam było widać. I teraz Vinicius Junior odbiera, chciał mu odebrać przynajmniej piłkę Pereira, teraz Casemiro atakuje. Znowu Vinicius Junior. No i odbiera im piłkę Thorgan Hazard, który kończy to spotkanie, tak naprawdę arbiter kończy to spotkanie. trzy jeden z Realem Madryt. Wychodzimy z grupy. O, Aaron Ramsey jest. Ale nie stać mnie, serio. Już nawet spojrzę, jakie będzie kolejne spotkanie. Będziemy grali z jakimś Villa de Conte, później z Atletico Madryt albo z Brest raczej, jeżeli wygramy. Są jeszcze tutaj jakieś bardzo ciekawe spotkania. Liverpool, Cardiff to nie. Atletico Bilbao P S G to może być ciekawe nawet. Derby County Real Madryt, no raczej Real to wygra. Monaco Barcelona, o. Arsenal Lyon to tak średnio. Mm. O, Real Valladolid kontra A C Milan, to też może być nawet ciekawe. Brighton Norwich tak średnio, też Valencia Inter Mediolan. Okej. Teraz City kontra Glasgow. Leicester kontra No. Eindhoven kontra Belem, no. I Atletico kontra Brest. No jakoś tutaj za ciekawe spotkania nie są. To by było na tyle z tego filmu. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał, wejść na serwer Discord oraz zostawić łapkę w górę, więc